Jesteście już po jazdach, jak było?
No dobrze, jeździmy w lewo, motory są dobrze spasowane, więc całkiem sympatycznie.
Bartek, jak się jeździło?
No tak jak Dominikowi w lewo. Ale no nie, właśnie tutaj rozmawialiśmy, że jeśli ktoś by chciał się nauczyć jeździć na żużlu, no to właśnie musiałby wziąć taki motocykl przystosowany do jazdy na lodzie, gdzieś na lód i właśnie się pobawić, bo jest całkiem inaczej złamać ten motocykl i się pobawić.
No właśnie, trzeba chyba szczególnie uważać, tak?
Czy szczególnie uważać? No myślę, że No to trochę trzeba, bo też są te kolce, dużo ludzi właśnie też wchodzi na lód, więc trzeba tak jakby trochę zachować te środki ostrożności, ale myślę, że całkiem dobrze.
No ale rozumiem, żeby nie upaść, to ten motocykl trzeba jeszcze jakoś mocniej trzymać, tak?
Myślę, że przede wszystkim trzeba trochę pooperować gazem i to tyle.
Tak, Bartek, mocniej trzeba jakoś ten motocykl trzymać?
No wiadomo, no trzeba sobie taką sylwetkę ułożyć, to już ciężko wytłumaczyć, bo jak się jeździ, to ciężko wytłumaczyć, jak ten motocykl trzymać, ale przede wszystkim no, zasada jest taka sama, po prostu trzeba skręcić, zrobić tak motocyklem, żeby skręcić w lewo.
Dobra, i te specjalne opony, tak?
Tak, mamy w opony podkręcone śruby, tak zwane kolce, no i to tyle.
I gdzie się lepiej jeździ? Na torze normalnym czy na lodzie?
No nie, no tutaj jest na pewno łatwiej, ale jednak tutaj można się pobawić, ale tak, taki prawdziwy sens w tym sporcie to jest właśnie chyba na torze.
Tak?
Dokładnie, ja przyjmuję to, co Bartek mówi. Tor to jest jednak tor, a tutaj to jest jednak zabawa.
Czyli rozumiem dzisiaj taki przedsmak tego, co będzie, no chyba już za 2 miesiące, jak dobrze pójdzie.
Można tak powiedzieć.
No dla nas to jest dobry trening na rozprostowanie kości, wiadomo, teraz jest okres, kiedy ćwiczymy na sali, przygotowujemy się do sezonu, ale fajnie wsiąść, bo już mamy za sobą 2 miesiące przerwy od motocykla, no i fajnie jest wsiąść na ten motocykl i się pobawić.